Dzień dobry. Zegar maturalny tyka. Czas, kiedy już naprawdę trzeba się wziąć do pracy, zbliża się wielkimi krokami. Chciałbym Państwu pomóc do tego egzaminu się przygotować, tym bardziej, że matematyka spędza sen z powiek bardzo wielu osobom. Szczególnie ta matematyka na poziomie podstawowym, bo zdanie tego egzaminu gwarantuje otrzymanie świadectwa maturalnego. Najwięcej kłopotów właśnie zawsze jest z matematyką. Widzą Państwo na slajdzie bardzo zgrabny cytat i myślę, że on się powinien stać Państwa przyjacielem na najbliższe miesiące. Jeżeli Państwo się przekonają, że matematyki da się nauczyć, że rozwiązywania zadań da się jakoś opanować, to na pewno Państwo będą mieli o wiele spokojniejsze sny przed samą maturą, a i wyniki tej matury będą takie, które Was będą satysfakcjonowały. Proszę Państwa, zacznę od elementarza. No, proszę mi wybaczyć zupełnie trywialne sformułowania, ale jednak co roku w trakcie egzaminu maturalnego, tuż po nim i w trakcie wglądów rozmawiam z maturzystami i okazuje się, że niektóre problemy wynikają bezpośrednio z braku znajomości pewnych rzeczy formalnych, technicznych i tego można na pewno w bardzo prosty sposób uniknąć. Widzą Państwo na slajdzie pierwszą stronę arkusza egzaminacyjnego, taki, jaki się znajdzie na Państwa stronach piątego, na Państwa stolikach piątego maja. Ta pierwsza strona nigdy nie jest wystarczająco dobrze przeanalizowana, bo wcześniej nikt na to nie patrzy, a w trakcie egzaminu też już szkoda na to czasu. Każdy chce zobaczyć, jakie są zadania, czy sobie z nimi radzi, czy jest w stanie je rozwiązać. A na tej pierwszej stronie znajduje się instrukcja dla zdającego, która jest bardzo ważna. W szczególności chciałbym Państwu zwrócić uwagę na punkt czwarty tej instrukcji. Ja go powiększę, żeby było wyraźnie widać. Pamiętaj, że pominięcie argumentacji lub istotnych obliczeń w zadaniach otwartych może spowodować, że się nie uzyska pełnej liczby punktów. I ten zapis prawdopodobnie jest nie do końca y, przyswojony, bo co roku w trakcie wglądów przychodzi zdający i mówi: proszę pana, mam rozwiązanie takie, jak jest na stronie Centralnej Komisji, proszę zobaczyć. Mnie wyszło trzydzieści cztery, na stronie Centralnej Komisji w rozwiązaniu też trzydzieści cztery. Czemu zamiast czterech punktów mam jeden? Ano właśnie dlatego, że nie zrealizował czwartego punktu instrukcji dla zdającego. Proszę zwrócić uwagę, że każde zadanie otwarte z matematyki jest sformułowane w taki sposób. Oblicz, wyznacz, yy, uzasadnij, udowodnij, wykaż. To są wszystko czasowniki operacyjne pokazujące, że należy wykonać pewne czynności. I te czynności będą oceniane, a nie tylko ich efekt. Nie jest napisane w treści zadania podaj rozwiązanie równania, podaj y, wynik jakiegoś y, rozumowania, tylko trzeba wykonać ciąg czynności. I te czynności są oceniane. Jak ich nie będzie zapisanych, no to nie będzie co oceniać. Zwracam na to uwagę, bo co roku z tym mamy sporo problemów, a niepotrzebnie zdający tracą punkty i to bardzo często ci zdający, którzy zadanie potrafią rozwiązać. Druga zupełnie elementarna sprawa. Integralną częścią każdego arkusza jest karta odpowiedzi. Na karcie odpowiedzi ona jest podzielona na dwa segmenty. Zdający wypełnia część dla niego przeznaczoną, tą, w której ma zaznaczyć swoje decyzje, które podjął w przypadku rozwiązywania zadań zamkniętych. Jest około dwadzieścia pięć. I znowu co roku jest taka sytuacja, że oto zdający dzwoni po egzaminie, albo jego rodzice, albo dyrektor szkoły, albo dziewczyna, no przeróżni, przeróżni ludzie zainteresowani wynikiem egzaminu tegoż zdającego, no i mówi, że z nerwów zapomniał przenieść swoje decyzje z arkusza na kartę. No ale ja, co ja wtedy mogę zrobić? Państwo widzą, tam jest wyraźnie napisane, wypełnia zdający. Ja nie jestem zdającym. A zdający do swojego arkusza już dostępu nie ma. W momencie oddania zespołowi nadzorującemu swojego arkusza kończy się możliwość dokonywania zapisów w części przeznaczonej dla zdającego. Proszę o tym pamiętać. Być może niektóre z tych błędów biorą się stąd, że w gimnazjum niektórzy byli uprawnieni do tego, żeby zespół nadzorujący przenosił za niego jego decyzje w zadaniach zamkniętych. W przypadku egzaminu maturalnego w zupełnie wyjątkowych przypadkach taka sytuacja ma miejsce, szczególnie gdy ktoś ma dysfunkcję narządów ruchu, nie potrafią, nie mogą sami pisać, to wtedy tak, tak może być. Ale proszę się o tym zawsze upewnić, żeby nie było tych niepotrzebnych zupełnie stresów. Co roku y, dyrektor Centralnej Komisji Egzaminacyjnej ogłasza zestaw przyborów i pomocy, z których w trakcie egzaminu można korzystać. Jedną z tych pomocy jest zestaw wybranych wzorów matematycznych i znowu niektórym się wydaje, że jak mam do dyspozycji taki zestaw wybranych wzorów, to ja sobie z każdym zadaniem znakomicie poradzę, bo oto tam mam wszystkie potrzebne informacje. Owszem, ale to nie jest poradnik rozwiązywania zadań. Te informacje są suche i raczej należałoby je rozumieć w ten sposób, że one wspomagają moją pamięć. Jeżeli w nerwach, w stresie, yy, który jest oczywiście naturalną rzeczą w trakcie tak ważnego egzaminu, jakim jest egzamin maturalny, zapomnę jakiegoś wzoru. Ale ja wiem, że on jest, wiem, że on jest zapisany w tym zestawie wzorów, przecież nie wszystkie wzory tam są umieszczone. Wiem, gdzie on jest i jeszcze wiem, co oznaczają występujące w tym wzorze symbole, to ja wtedy tylko będę mógł z tego funkcjonalnie korzystać. Żeby to była dobra pomoc, trzeba się z nią wcześniej zapoznać. Najlepiej w trakcie przygotowywania do egzaminu po prostu mieć to pod ręką i na co dzień z tego korzystać.
Proszę Państwa, jeżeli Państwo wcześniej się z tym nie spotkają, to może się okazać, że informacja o definicjach funkcji trygonometrycznych, to jest fragment tego zestawu, który Państwo widzicie na slajdzie, będzie Państwu nieprzydatny. Ja do tego wrócę na zakończenie naszego spotkania w drugiej części tego, tego wystąpienia. I jeszcze tylko dwa słowa na temat tak zwanego elementarza. Można w trakcie egzaminu maturalnego korzystać z przyborów pomocniczych. To jest kalkulator prosty, cyrkiel i linijka. O linijce nie ma co mówić. Kalkulator prosty okazuje się, że też nie jest przyborem, który wszystkim z Państwa ułatwia pisanie egzaminu maturalnego. Dlatego, że niektórzy z jednej strony demonizują jego możliwości, a z drugiej strony wręcz przeciwnie. Ci, którzy mieli do czynienia z kalkulatorami naukowymi, może się okazać, że nie będą potrafili z takiego kalkulatora prostego skorzystać. Bo kalkulator prosty, jak sama wskazuje, jest prosty. To znaczy wykonuje tylko cztery podstawowe działania, może liczyć pierwiastki i potęgi i koniec, nic więcej. W związku z tym, no, jeżeli ktoś na przykład korzystał z zaawansowanych narzędzi, no to może z przyzwyczajenia myśleć, że kalkulator zna kolejność wykonywania działań, a on tego nie potrafi. I potem się okazuje, że znowu w trakcie wglądu przychodzi taki człowiek i mówi do mnie: proszę pana, ja na pewno mam dobrze, bo liczyłem na kalkulatorze. Tu musieli się pomylić w centralnej komisji. No, nie zdarza się taka sytuacja, po prostu na kalkulatorze prostym też trzeba umieć liczyć. I jeszcze słowo o cyrklu. Były takie osoby, które uważnie przeczytały instrukcję na pierwszej stronie arkusza i tam jest napisane, że w trakcie rozwiązywania zadań można korzystać tylko z długopisu z czarnym kolorem tuszu albo z pióra z czarnym kolorem atramentu. A przecież bywa tak, że integralną częścią cyrkla jest ołówek, a niektóre cyrkle mają po prostu grafit, więc jak to się ma do tej instrukcji? No ma się bardzo dobrze. Mianowicie rozwiązania piszemy czarnym kolorem atramentu lub tuszu, a rysunki możemy wykonywać cyrklem i nie ma tutaj problemu, żeby ten rysunek był wykonany w części przynajmniej ołówkiem czy, czy cyrklem. Także myślę, że ten problem znika.